Od samego rana najmłodsi jaworzanie wyruszyli na poszukiwania tej długo wyczekiwanej. Może ukrywa się za drzewem, może jest za liściem. Pewnie piosenka ją przywoła. poszukiwania wiosny, bo o niej mowa, przyniosły się do rynku, gdzie wszystkim udało się ją przywołać. Wiosna, wiosna, I jeszcze raz! Wiosna, wiosna, I jeszcze raz! Wiosna, wiosna, By wspólnie bawić się podczas festiwalu Wiosna w kapeluszu. Przywitaliśmy wiosnę barwnym korowodem oraz z zumbą. Mimo tego, że rano padał deszcz, dzieci, taniec, parada rozgoniły wszystkie chmury i pojawia się słońce. Także wiosna w Jaworze zawitała. W innej części miasta przedszkolaki postanowiły pomóc wiośnie i wspólnie z Marcinem Jankowskim upiększać Jawor, przygotowując kule nasienne i sadząc drzewa. Na tych kulkach są ziarenka w które rosną kwiatki. Dzisiaj jesteśmy e, ogrodniczymi kucharzami i przygotowujemy dla, dla ziemi, dla skwerku, dla trawnika, przygotowujemy placki, z których wyrosną ładne kwiatki. Dzięki najmłodszym Jawor zyskał dziś nową, ale śliwową. E, to są śliwy wiśniowe w odmianie, z czerwonymi li, e, liśćmi. E, myślę, że kolorystyczny akcent jest tu bardzo potrzebny. A wiecie, jak to drzewko się nazywa?